Audi TT powiadasz? Panie, to żadne sportowe auto. No właśnie i bardzo dobrze. Kiedy myślisz o małym sportowym zwinnym aucie, to myślisz o tym. O Porsche Cayman czy Alpine A110, które są na torze precyzyjne jak szwajcarski zegarek. Znowu, kiedy myślisz o jakimś coupé, w którym poczujesz się jak chuligan, to wiadomo, wybiera się jakieś BMW 2 Coupe, najlepiej to M2, czy Nissan z logo Z. No a kiedy chcesz jakieś małe coupé, które nie jest ani super precyzyjne na torze, ani figlarne poza nim, to wybierasz to. Audi TT, które jest bardzo stylowe i w najmocniejszej odmianie super szybkie, ale jak to wielu podkreśla, Audi TT nigdy nie było uznawane za tak zwane auto dla prawdziwego drivera. I bardzo dobrze. Widzisz, gdyby Audi TT było tak sportowe jak Porsche Cayman, czy takie rozrywkowe jak BMW 2 Coupe, to świat motoryzacji wiele by stracił. Tylko że tego nie widać na pierwszy rzut oka, bo na Audi TT patrzymy tak normalnie, a trzeba spojrzeć na niego inaczej, no wiesz jak. Dlatego w tym odcinku postanowiłem zagłębić się w świat Audi TT i udowodnić Ci, że TT jest dokładnie taka, jaka powinna być. Bo gdyby była bardziej sportowa, to wszystkiego dowiesz się z tego odcinka, który jak zawsze będzie z innej perspektywy. Audi już w latach 80. wiedziało, że Sportwagen, czyli tak zwane auto sportowe, to jest to, co budzi emocje i przyciąga ludzi do salonów. Zaczęło się od tego modelu Quattro, który nie jest typową sportową maszyną, ale udział w rajdach sprawił, że brany był za sportowe auto. Później jego następca, czyli model Coupe, poszedł w kierunku Gran Turismo i w Audi stwierdzili, że to nie jest dobry kierunek, więc postanowili go usunąć. I w jego miejsce miał pojawić się prawdziwy sportowy samochód. Tylko że do końca nie wiedzieli, jakie to ma być auto i szukali odpowiedniej formy. I tak w 1991 roku na Tokyo Motor Show pokazali Audi Avus Quattro Concept. Auto, które było super samochodem. Mega niskie, mega egzotyczne, mega wyjątkowe i właśnie było za bardzo mega. Bo tutaj miałeś ogromny 12-cylindrowy silnik, więc koszty produkcji także będą ogromne. Dlatego lepszym rozwiązaniem będzie coś pomiędzy, czyli pomiędzy wspomnianym coupé a tym sportowym samochodem. I takie coś pokazali na targach w Frankfurcie także w 1991 roku. Audi Quattro Spider Concept. Projekt, który był idealnie w pół drogi, ponieważ jest dużo mniejszy niż Avus, ale dalej jest to sportowe auto, które ma egzotyczne rozwiązania, czyli centralnie umieszczony silnik, który nie był ogromny, bo tutaj było VR6 o pojemności 2,8 litra oraz mocy 178 koni. Jednostka, która później wylądowała w Corrado. Do tego masz wnętrze, które znajdziesz także w modelach Audi, oczywiście dodatkowo wzbogacone sportowymi dodatkami.
To sprawia, że auto nie będzie aż tak koszmarnie drogie w produkcji. I to było to, czego w Audi szukali. Tak zwane brakujące ogniwo. Czyli prawdziwy sportowy model, który ze względu na silnik czy elementy wnętrza nie będzie kosmicznie drogi w sprzedaży. I nie myśl sobie, że to był tylko jakiś tam pokazowy koncept, ale ten samochód jeździł. Wydrukowano dla niego prospekty i nagrali ten film reklamowy. Ten model miał iść do seryjnej produkcji. Więc powstaje jedno pytanie. Co się z nim stało? No cóż, wszystko zepsuli Amerykanie. Widzisz, kiedy w Audi kombinowali nad nowym sportowym autem, to w głównej siedzibie Volkswagena pracowali nad nową, rewolucyjną platformą zwaną A4, na której powstało Audi A3, Golf 4, Volkswagen Bora, New Beetle, Seat Leon, Toledo, Skoda Octavia i właśnie... Moment, moment. Bo zanim pojawił się pierwszy model na tej platformie, czyli Audi A3, to dział Volkswagen Group Design Center w Kalifornii dostał zadanie zaprojektowania czegoś ekscytującego na tej platformie. No wiesz, aby odpowiednio zaprezentować na targach nowe rozwiązanie. I Amerykanie zrobili to. Linie, które może już dziś nie wzbudzają ogromnych emocji, ale wtedy, w 1995 roku, kiedy pokazany został na targach w Frankfurcie, to zwiedzający nie mogli oderwać od niego oczu. Małe sportowe coupé, które korzysta zarówno z nowoczesnych rozwiązań designerskich, jak i nawiązuje do dawnych sportowych bolidów Auto Union. Zwiedzający nie tylko byli nim zachwyceni, ale chcieli go przede wszystkim kupić. I w Audi tylko się uśmiechali pod nosem. Bo mieli potwierdzenie, że to jest właśnie droga, jaką powinni pójść, a nie pchać się w typową sportową konstrukcję. Już wcześniej podczas kalkulacji kosztów uznali, że to im wystarczy, czyli nie potrzebują dodatkowego sportowego auta. Tym samym to ten model miał być tym brakującym ogniwem w Audi, tym sportowym modelem, który do końca nie był taki sportowy, szczególnie jak się odkryje, co oznacza jego nazwa. Rzadko się zdarza, że koncepcyjny samochód praktycznie w takiej samej formie wchodzi do produkcji seryjnej, ale tak było właśnie w przypadku tego Audi. I aby to osiągnąć, to potrzebowali dodatkowych 3 lat, bo musieli wdrożyć nowoczesny proces laserowego spawania. Ale się udało i w 1998 roku pojawiło się Audi, to nie było TT. Kiedy model ten był w opracowaniu, to nie mówili na niego TT, ale A3C, czyli Audi A3 Coupe. Był nawet pomysł, aby nazwać go C3, gdzie C byłoby nową linią obok literki A oraz późniejszego Q. Ostatecznie uznali jednak, że nazwą go TT, gdzie w wstępnej fazie skrót ten oznaczał Technology and Tradition, czyli technologia i tradycja, bo wstępnie nie chcieli, aby kojarzył się z tym logo, czyli z TT, które po raz pierwszy pojawiło się na innej marce, a na spokojnie. Nazwa TT to skrót od wyścigu motocyklowego, ale nie takiego normalnego, tylko...
TT to wyścig Tourist Trophy, który odbywa się na wyspie Man. I w tych zawodach wygranym jest nie tylko ten, kto stanie na podium, ale także ten, kto go przeżyje. Tutaj nie masz specjalnych band energochłonnych czy pułapek żwirowych, które mają niwelować skutki upadku. Tutaj masz miejskie uliczki z wysokimi krawężnikami oraz kręte górzyste tereny, czyli jakieś 60 km trasy, gdzie czołowi zawodnicy jadą ponad 200 km na godzinę. 200, ale to jest średnia szybkość. Inaczej mówiąc, to jedno z ostatnich szaleństw w świecie motorsportu. I chętnie bym o nim opowiedział więcej, ale pewnie się zastanawiasz. Skoro tutaj są motocykle, to co ma to wspólnego z Audi? Widzisz, pierwszy wyścig TT nazwany International Auto Cycle Tourist Trophy odbył się w 1907 roku. I to był też czas, gdzie niemiecka marka NSU zaczęła produkować swoje motocykle. I aby wypromować swoje produkty, to angażowali się w sporty motorowe, bo to marce przynosiło prestiż, a kierowcom, no obok nich się kręciła płeć piękna. Ale wracając do tematu, to marka NSU to był kozak, jeśli chodzi o wyścigi, ponieważ w latach 55 do 67 zdobyli 23 tytuły mistrzowskie w przeróżnych niemieckich zawodach. Pobijali także rekordy szybkości, a szczególnie dumni byli z 1954 roku, kiedy pojawili się na wspomnianym wcześniej wyścigu Tourist Trophy. Wygrali wtedy zarówno w klasie 125 oraz 250 cm3. Więc kiedy w przyszłości przygotowali podrasowany model swojego księcia, to postanowili, że jego mocniejszą wersję nazwą na cześć ich sukcesów Tourist Trophy. A co do tego księcia, to chodzi o samochód Prince, dokładnie to z numerem 4, który pojawił się na początku lat 60. i był taki konkurent dla Garbusa czy Fiata 850. Takie małe, ekonomiczne autko. I w sumie także taki miało silnik, czyli tylko dwa cylindry, 600 cm pojemności i niecałe 40 koni. Co nie bardzo zgadzało się z hasłem reklamowym, więc model ten dostał nowy, mocniejszy silnik. Teraz już o pojemności 1 litra, mocy 43 konie, a do tego mieli już 4 cylindry i przez to samochód dostał nową nazwę. NSU Prince 1000 i pojawiła się także jego bardziej usportowiona wersja, tak zwany model S. Ale w sumie to był dopiero początek, rozkręcali się, bo potem pojawiły się także dwie hot odmiany. Wersja TT, która właśnie nawiązywała do wygranej NSU w Tourist Trophy. I tutaj miałeś silnik 1,1 litra oraz 55 koni. Była jeszcze odmiana TTS, gdzie był silnik 1.2 o początkowej mocy 65 koni, ale jednostka została podrasowana pod wyścigi i osiągnęła 70-85 koni.
Owszem, mocy tutaj nie było dużo, ale to były małe dzikusy, ponieważ ważyły zaledwie 680 kg, więc w wyścigach samochodów turystycznych często zostawiały ze sobą takie auta jak Ford Capri 2.6, Chevrolet Corvette czy BMW 3.0 CSI. Do tego radziły sobie świetnie w rajdach, gdzie wygrywały w swojej klasie. No i w 1969 roku markę NSU kupił Volkswagen i potem dołączył do brandu Audi. Stąd powiązanie Audi z logo TT. Czyli ostatecznie stwierdzili jednak, że TT jako skrót do Tourist Trophy będzie do nich pasować, bo przecież kojarzy się ze sportem, a oni robią prawdziwe sportowe auto. No, to tak nie do końca. Kiedy w Audi pogodzili się już z tym, że ich sportowy model nie będzie tak sportowy jak koncept Quattro Spider z centralnie ułożonym silnikiem, to postawili także na ekonomiczne jednostki napędowe. W planach było czterocylindrowe 1.8 o mocy 125 koni, mocniejsza wersja z doładowaniem o mocy 150 koni oraz wisienka na torcie VR6 o mocy 200 koni. Dodatkowo napęd na przód oraz quattro, a nadwozie to coupe i roadster. Później uznano jednak, że jednostka VR6 jest za ciężka i jest za mało mocy jak na topową odmianę. Więc ostatecznie wyleciała z oferty i zastąpiono ją mocnym, podrasowanym silnikiem 1.8 turbo, który miał 224 konie. Do tego wolnosący czterocylindrowy silnik wyleciał, a podstawowy 1.8 turbo miał teraz 180 zamiast 150 koni. I najpierw pojawiła się odmiana coupe. Rok później, w 1999 roku, zaprezentowany został Roadster, który w planach miał być czymś innym. Widzisz, jak spojrzysz na model koncepcyjny, to zauważysz, że coupe ma tylko logo TT, znowu Roadster. Tutaj jest dodatkowo literka S, a do tego model ten ma dodatkowe wloty, które mają świadczyć, że jest to wersja ostrzejsza. I według oficjalnych rysunków takie były plany. Miała to być hot odmiana Speedster wzorowana na Porsche 917 Can-Am. Były także inne koncepty. Odmiana coupe, która inspirowana była wyścigowym modelem Auto Union typ C, chodzi o zmieniony przód z grillem. Była także wyczynowa wersja z felgami od Porsche, takimi jak w Audi RS2. No ale żaden z tych modeli ostatecznie się nie pojawił. Uznali, że nie potrzebują ich, ponieważ model ten sprzedawał się świetnie. No ale sprzedaż sprzedażą, a w Audi mieli dwa problemy. I pierwszy z nich był mega poważny. Okazało się, że przy dużych szybkościach, coś około 180 km na godzinę, samochód przy zmianie pasa ruchu czy odpuszczaniu gazu w łuku dostawał tak zwanego rybiego ogona, czyli tył tracił stabilność. Dochodziło do śmiertelnych wypadków i zginął nawet kierowca rajdowy Peter Hummel, więc Audi dokonało zmian w tym modelu.
I pierwsze wersje były czyste, czyli bez spoilera, a po zmianach każda wersja miała już dodatkowy spoiler oraz system ESP, czy tam przekonfigurowane zawieszenie, dzięki czemu TT prowadziła się bezpieczniej. No właśnie bezpieczniej, czyli w tłumaczeniu w kategorii samochodów sportowych to oznacza nudno. TT porywała wyglądem, ale daleko je było do tego, co oferowało Porsche Boxster, który było zwinne jak lisica po zażyciu dopalaczy. Znowu Audi TT prowadziło się jak szybsze Audi A3, czyli było podsterowne. No ale nie ma się co dziwić, bo przecież pod spodem było A3, więc w Audi chcieli jakoś zatuszować ten fakt, odwrócić od niego uwagę i zaczęli od wersji S-Line, która miała mu nadać bardziej sportowego sznytu. Ale to chyba nie pomogło, bo powrócili do pomysłu VR6. Z tym, że teraz pojemność wynosiła 3,2 litra, a moc 250 koni, a nie 200, jak było w pierwszych planach. No ale to nie pomogło, bo większy silnik dociążył jeszcze mocniej przednią oś, więc podsterowność nie ustąpiła, ale się pogłębiła. Za to pojawiła się super szybka, dwusprzęgłowa, automatyczna skrzynia biegów. Pierwsze DSG. Była soczysta, hipnotyzująca ścieżka dźwiękowa. Generalnie cały czas kombinowany, aby nadać TTC bardziej sportowego charakteru i o pomoc zgłosili się nawet do Quattro GmbH. A to ten zespół, co przygotowuje modele RS. A oni zaserwowali limitowaną odmianę Quattro Sport, która powstała w ilości 1168 sztuk. Zamontowali lżejsze fotele kubełkowe z przodu, a na dach wstawili karbon. I w efekcie zredukowali masę o 75 kg. To sprawiło, że Quattro Sport było najbardziej rasową odmianą Audi TT. Ale jak się możesz domyśleć, ze względu na jego konstrukcję nie udało się zmienić TT-ki w prawdziwe sportowe auto. Więc w Audi postanowili, że przy kolejnym modelu zmienią nieco perspektywę. Jakby nie mówić o pierwszym Audi TT, to był sukces sprzedażowy, więc kolejna generacja to była formalność i formalnością także było to, że będzie podobna do poprzednika. Tym bardziej, że Audi miało już swój super samochód, czyli R8, więc zmiana koncepcji TT nie miała żadnego sensu, ale model ten nie był taki sam. Pojawił się w 2006 roku i powstał na nowej platformie zwanej A5, gdzie użyto dużo więcej aluminium, przez co konstrukcja była lżejsza, co miało poprawić prowadzenie. Dodatkowo dostępny był opcjonalny adaptacyjny system amortyzatorów Audi Magnetic Ride, który także miał poprawić prowadzenie. No ale należy pamiętać, że tam pod spodem dalej było Audi A3, więc nie ma co oczekiwać, że nowe Audi TT będzie takie ostre jak świeżo co pokazane Porsche Cayman.
No ale inżynierowie Audi starali się, aby TT zbliżyła się prowadzeniem do Porsche i osiągami do Porsche. Dlatego oprócz 200-konnej dwulitrowej wersji w dniu premiery dostępna była także odmiana z silnikiem VR6, która miała jak poprzednik 3,2 litra pojemności oraz 250 koni. Tylko że to nie ta wersja miała być tak zwinna jak Cayman, ale pierwsze TT z dopiskiem S, które pojawiło się w 2008 roku, gdzie miałeś dwulitrowy silnik o mocy 272 konie, a do tego agresywny bodykit, specjalny wydech czy podrasowane zawieszenie. To sprawiło, że model ten nabrał sportowych manier, a do tego w pewnych okolicznościach nawet dało się wydobyć z niego chuligana. Jednak w Audi nikt się nie oszukiwał i wiedzieli, że ze względu na to, że TT opiera się na aucie kompaktowym, to nigdy nie będzie tak sportowe jak Porsche. Dlatego postanowili zaskoczyć czymś innym. Tutaj zatrzymajmy się na chwilę. I cofnijmy się jeszcze na moment do lat 90., gdzie Audi szuka koncepcji na swoje sportowe auto i załóżmy, że wybierają jednak taką opcję. Załóżmy, że wybierają ten model, czyli masz tutaj silnik VR6 o pojemności 2,8 litra i mocy 178 koni. Ale pewnie szybko pojawiłby się tutaj ten 3.2 o mocy 250 koni. No i ze względu na to, że silnik ułożony był tutaj centralnie, to nie było obaw o przeciążenie przedniej osi, więc kolejne wersje dostawałyby jeszcze większe silniki. Inaczej mówiąc, nie ma co ukrywać, ten samochód byłby dużo lepszym sportowym autem niż Audi TT. I całe szczęście, że go nie zrobili. Widzisz, gdyby TT było takim prawdziwym sportowym autem, to w Audi nie musieliby kombinować, jak zaskoczyć konkurencję, a klientom uatrakcyjnić ten model. I dlatego nie wskrzesiliby swojej rajdowej legendy. I nie mam tutaj na myśli rajdowego auta, ale to, co napędza tego potwora. I była to pięciocylindrowa jednostka, która została wskrzeszona specjalnie dla Audi TT. Model ten nazywa się TTRS i ma pod maską 2,5-litrowy pięciocylindrowy silnik o mocy 340, a potem w wersji Plus 360 koni. A 5 cylindrów to było coś, czego nie ma konkurencja. Bo owszem, w 2009 roku, kiedy pojawiła się ta wersja, to 5 cylindrów produkowało jeszcze Volvo oraz Ford do Focusa RS. I to w sumie był ten sam silnik, który wkrótce umarł. No a Audi specjalnie dla TT wskrzesiło zupełnie nowy silnik, który sprawił, że ten model nabrał nowego charakteru. I owszem, pomimo znaczka RS dalej nie był tak zwinny jak Porsche, ale wszyscy mu to wybaczali ze względu na ten silnik.
Tylko że to nie wszystko, bo Audi TT to w sumie Audi A3 w ładniejszym ubraniu. Dlatego w 2012 roku pojawiło się RS3 z tym pięciocylindrowym silnikiem. I nigdy by się nie pojawiło, gdyby TT nie powstało na tej samej platformie. Dlatego następnym razem, jak będziesz widział Audi TT, to nie narzekaj, nie mów, to ten pseudosportowy model. Tylko spójrz na niego z innej perspektywy i pamiętaj, że gdyby TT od urodzenia było prawdziwym sportowym autem, to w Audi nie szukano by sposobu, jak wyróżnić go na tle konkurencji. I dziś nie byłoby już pięciocylindrowych jednostek. A tak masz taką w najnowszym Audi TT RS, a dodatkowo jest jeszcze tutaj, w rodzinnym Audi RSQ3. A jak uważasz, że życie jest za krótkie na suwa i chciałbyś być większym chuliganem, to pamiętaj, że jest także tutaj. Inaczej mówiąc, ostatnia pięciocylindrowa jednostka dalej jest wśród żywych tylko dlatego, że sportowe Audi TT okazało się za mało sportowe. I co myślisz teraz o Audi TT? Dalej uważasz, że brakuje mu charakteru, czy dobrze, że było takie, jakie było i dzięki temu dalej w ofercie mamy pięciocylindrową jednostkę? Daj znać w komentarzu, a jedę szykować się do rajdowych legend, więc pamiętaj o subie i dzwoneczku, aby wujek Google cię powiadomił. No i najważniejsze, życie jest za krótkie, by jeździć autem bez charakteru.